Dzień dobry, Gniazdo Nostalgii z tej strony. Zwykle w momencie, w którym przygotowuję się do danego materiału, czy też do po prostu zagrania w dany tytuł, przeprowadzam pewne badania. Te pseudobadania polegają tylko i wyłącznie na wyczuciu, jakie emocje wywołuje dany tytuł. Czy jest lubiany, bądź też nienawidzony i z jakich to powodów. I jeżeli chodzi o wszystkie tytuły, które omawialiśmy w ramach challenge'u od Kiszaka, to sprawa była oczywista. Mianowicie, wszystkie tytuły od From Software są super. No a jeżeli chodzi o Lords of the Fallen, to sprawa tutaj też jest oczywista, tylko po drugiej stronie spektrum, czyli gówno totalne. No i z Dark Souls 2 powinno być tak samo, co nie? No nie jest tak samo. Niezależnie gdzie spojrzę, czy na moich znajomych, czy na współpracowników, czy na oceniających, komentujących ten tytuł tak po prostu, czy też może na Kiszaka i Tamae, którzy oglądają moje treści. Wszędzie występuje polaryzacja. Dlatego też niezmiernie ekscytowałem się tym tytułem. I chyba właśnie w ramach tej ekscytacji obejrzałem sobie materiał bez schematu na temat właśnie Dark Souls 2. I to, co muszę powiedzieć na temat tego filmu, to to, że moje przemyślenia różnią się diametralnie od tego, co znajdziemy w tamtym filmie. Mając to z tyłu głowy, możemy przejść do rozgrywki. I to, co mnie powitało na samym starcie, to chyba moje ulubione intro. Z jakiegoś powodu to właśnie tutaj poczułem taką ekscytację przed rozpoczęciem jeszcze rozgrywki. Chociaż wiadomo, nie wykluczam, że to przez tego Gilfa, który opowiada nam historię w ramach intro. Po ukończeniu intro przywitał mnie widok kręcącej się kamery. Gra po prostu ma jakiś tam problem w momencie, w którym nasz pad jest emulowany. Szybko wyeliminowałem problem. Ruszyłem dalej. Okazuje się, że nie tworzymy tutaj postaci tak od razu. Musimy zawitać do babuni. Ale najpierw spodziewałem się, że zginę po raz pierwszy na pierwszym bossie, może na drugim. No i tutaj się zdziwiłem. Zaatakowałem jakieś małe stworzenie i w dosyć szybki sposób tego pożałowałem. Już następnym razem trafiłem po prostu do babci bezproblemowo i słuchajcie, spędziłem tutaj pół godziny, bawiąc się rewelacyjnie, tworząc koniec końców niesamowitą postać. I tutaj taka mała rzecz, którą stosuję od Dark Soulsów 3. I nie chodzi mi tutaj o krzywość mordy mojej postaci, ale o kolor jej włosów. W każdej jednej grze od From Software występują pewne problemy z kamerą. I żeby troszkę to zniwelować, czy też ogarniać bardziej w takich sytuacjach kryzysowych, daję bardzo jaskrawe włosy postaci. Ponieważ jeżeli chodzi o paletę barw, którą Dark Souls używa tak po prostu, to raczej ona nie jest jaskrawa, więc te zielone, niebieskie czy czerwone włosy będą się rzucać w oczy. I przez to będziemy w stanie określić, gdzie znajduje się głowa naszej postaci. Wiadomo, że nie jest to jakieś wielkie ułatwienie, Ale osobiście znalazłem w tym jakieś value. W każdym razie ruszyliśmy w drogę. Już pewne różnice między standardowym Dark Soulsem a między Dark Soulsem 2 są widoczne, ale poruszymy te różnice w późniejszym etapie materiału. W każdym razie na naszej drodze były widoczne pewne spetryfikowane statuły. Póki co jeszcze oczywiście nie wiedziałem, co z nimi zrobić, więc po prostu poszedłem dalej. Odblokowałem naszego huba, czyli w tym wypadku Majula. Po nazwie wydedukowałem, że musi być tu jakaś kobieta imieniem Jula, więc znalazłem lambadziarę od Estusów. Odblokowałem nasze pierwsze ognisko i ruszyłem w dalszą podróż. Sama droga była dosyć długa, zwłaszcza że nie była usłana przeciwnikami. Mimo wszystko, koniec końców dotarliśmy do lokacji. I kurczę, po pierwsze sama lokacja wygląda jak endgame. Po drugie, w dosyć sporej odległości od siebie dostrzegłem pierwszego przeciwnika. No też wyglądał jak przeciwnik, z którym aktualnie nie chcę zadzierać. Udałem się więc do innej lokacji, która przypadła mi do gustu swoim poziomem trudności. I to też myślę, że jest odpowiedni moment, żeby na tapet wziąć Majulę. Jest to mój ulubiony hub z jakiejkolwiek gry od From Software. Mamy tutaj pewne elementy z Dark Souls 1, czyli lokacja, która rozchodzi się na wiele innych lokacji. Ale tak dodatkowo mamy odblokowany od razu teleport do jakiegokolwiek ogniska, które odblokowaliśmy. Plus, nawet jeżeli zwykle nie zwracam na to uwagi, to oprawa audiowizualna w tej lokacji stoi na naprawdę wysokim poziomie. W każdym razie, udałem się oczywiście do następnej lokacji i coś, co wam się na pewno rzuca w oczy i coś, co równocześnie jest olbrzymim zarzutem wobec Dark Souls 2, to ilość przeciwników. Jest ich tutaj po prostu bardzo dużo i nie przeszkadza mi to w ogóle. Nie zrozumcie mnie źle. Rozumiem, skąd się biorą zarzuty. Po pierwsze, przeciwników faktycznie jest dużo. Po drugie, dochodzą do tego problemy z kamerą. Wiecie, kamera nie zachowuje się najlepiej tak po prostu. A tutaj mamy 10-15 przeciwników, których możemy sobie namierzyć. Dodatkowo, w przeciwieństwie do Dark Soulsów 1, 3, Bloodborne'a, Sekiro i tak dalej, i tak dalej, przeciwnicy nie cierpią na sklerozę. Oni będą nas gonić tyle, ile będą w stanie. No i jest jeszcze jeden czynnik, który wpływa negatywnie na samą ilość wrogów, na to jak patrzymy właśnie na samą ilość wrogów. Mianowicie, nie ma tutaj klatek nieśmiertelności w momencie, w którym prowadzimy jakąkolwiek interakcję ze światem. Czyli przesuwanie jakiejś dźwigni, otwieranie drzwi czy przechodzenie przez mgłę nie wiąże się z tym, że jesteśmy nietykalni. No i tutaj możecie się ze mną nie zgodzić, ale mi się ta zmiana podoba. W zasadzie to powiem więcej. Wszystkie te zmiany, które wymieniłem teraz, podobają mi się. Ale też absolutnie nie dziwię się, czemu ludzie aż tak negatywnie podchodzą do tego typu zmian. Po pierwsze, uważam, że te zmiany zostały wprowadzone zbyt radykalnie. No bo mamy trzy nowe zasady działania i one wpływają na jedną rzecz.
Czy też mogą wpływać na jedną rzecz. Czyli na przykład otwieranie nowych drzwi, czy też przechodzenie przez mgłę. Przeciwników jest dużo, nie gubią agro i w dodatku możemy mieć przerywaną animację w momencie, w którym ktoś nas atakuje. Przez to, że mamy tutaj aż trzy zmiany, powoduje to wrażenie, że twórcy po prostu specjalnie zrobili to, żeby gracza wkurwić. I tutaj mogę się nawet założyć. W momencie, w którym otrzymalibyśmy Dark Souls 2, w którym ilość przeciwników jest taka sama, czy też porównywalna do Dark Souls 1 i załóżmy, że agro gubiliby też w ten sam sposób, to zmiana, że o nie, moja animacja jest w stanie być przerwana w momencie, w którym otwieram jakieś drzwi, to by przeszło bez echa po prostu. Dodatkowo istnieje spora szansa na to, że to by było po prostu chwalone. Zwłaszcza że, jeżeli miałbym być szczery, to ja tutaj nie widzę argumentów, które stoją za tym, że animacje mają być nieprzerywane. Że my mamy być nieśmiertelni w momencie, w którym otwieramy drzwi. Jedynym argumentem, który za tym stoi, przynajmniej taki, który uzyskałem w pracy w ramach rozmowy o Dark Soulsach 2, jest to, że przecież tak jest w innych Dark Soulsach i w Bloodborne i pewnie w Elden Ringu. No mnie ten argument nie przekonuje. W każdym razie możemy iść dalej. Przechodząc przez tą lokację, szczerze mówiąc, czułem się jak w Dark Souls 1. I to może nawet nie tak bezpośrednio. Czułem się tutaj po prostu tak, jakbym grał w modyfikację do Dark Souls 1. I szczerze mówiąc, jako że jest to pozytywne uczucie, to bawiłem się tutaj naprawdę dobrze. Bo to, co Dark Souls 2 robi z nami, to zmusza nas trochę do tego, żebyśmy grali w bezpieczny sposób. Oczywiście da się tutaj po prostu przebiegać przez lokację, pomijając w zasadzie to większość wrogów, tylko że w momencie, w którym robimy to na pałę, bez jakiejkolwiek wiedzy, gdzie powinniśmy się udać, to po prostu jesteśmy zwykle skazani na porażkę. I szczerze muszę powiedzieć, że mi się to uczucie bardzo podoba, no bo tutaj myślę, że nikogo nie zaskoczę. Ale ja przez dużą część lokacji po prostu przebiegam. Zwłaszcza jeżeli spojrzymy na lokacje z DLC-ków. Dark Souls 2 mi to bardzo ogranicza, ponieważ no wypierdolę się na głupi pysk. I bardzo dobrze. Przynajmniej właśnie w tym momencie, czyli przez pierwszą część gry. A jak wiadomo, w ramach pierwszej części gry zwykle mamy prep phase. I możliwe, że to właśnie dlatego mi się to podoba. No bo zbieranie tego mojego buildu po prostu sprawiło mi trochę przyjemności. W samej lokacji bawiłem się dosyć dobrze. Nie jest to nic wybitnego, ale uważam, że sprawuje się lepiej jako pierwsza lokacja niż ta pierwsza lokacja z Dark Souls 3. Mamy tutaj dosyć spoko strukturę, ponieważ jesteśmy w stanie odblokowywać coraz to większe skróty. Dodatkowo po pokonaniu pierwszego bossa możemy zająć się drugim bossem. A skoro przy tym jesteśmy, to właśnie trafiłem na pierwszego bossa.
Najlepsze w tym bossie jest to, że ja się go absolutnie nie spodziewałem, nie miałem żadnych oczekiwań. Co prawda dostałem przeciętnego bossa, ale no jest to pierwszy boss, no nie oczekujmy za wiele. Jedno, co się rzuca wam na pewno w oczy, to to, jak nasza postać reaguje na przyjęty cios. Szczerze wygląda to komicznie i nawet nie mam pojęcia, czy wyglądało to dokładnie w taki sam sposób w Dark Souls 1, czy 3, czy w Bloodborne, ale tutaj z jakiegoś powodu wygląda to o wiele gorzej. Po prostu po tym jak przyjęliśmy cios, nasza postać zamienia się w kukiełkę albo w jakąś szmatę. Zapewne właśnie dzięki tej metaforze jesteście w stanie dostrzec sznyt twórców, ponieważ oni wiedzieli, co zrobili. Koniec końców, w momencie, w którym dostajemy jakiekolwiek obrażenia, no to jesteśmy szmatą, powinniśmy się poprawić. Dlatego też, żeby nam to przekazać, zamienili naszą postać w szmatę. Idąc dalej, za drugim razem pokonałem bossa. Dzięki temu otrzymałem jakiś klucz, który odblokował mi drzwi. Za tymi drzwiami był rycerz. Pokonałem go bez problemu, ale okazało się, że jest to ślepy zaułek. Oczywiście przy tych drzwiach wyświetlał się pewien napis. Zapamiętałem te drzwi, ponieważ pewnie w późniejszym etapie fabularnym wrócę tutaj. Ponownie więc przeszukałem lokację w poszukiwaniu drzwi. No bo miałem ten jeden dodatkowy kluczyk. Okazało się, że faktycznie jakieś tam są dodatkowe drzwi, otwierają się dzięki temu samemu kluczowi co poprzednio, więc gituwa. Przechodząc przez te drzwi bardzo szybko natrafiłem na kolejnego bossa. I tutaj trzeba poruszyć ogromną wadę Dark Souls 2. Iframesy, czyli klatki nieśmiertelności, czy też po prostu statystyka adaptacyjność. Szczerze to nie chcę poświęcać jakiejś sporej ilości czasu w materiale na właśnie ten temat, bo został on już przeruchany naprawdę na wiele sposobów. Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że ta statystyka to jest jakieś nieporozumienie. Przede wszystkim dlatego, że każdy normalny build, czyli wszystkie buildy, które nie polegają na tym, że kryjemy się za tarczą, po prostu będą zmuszone do tego, żeby właśnie zlevelować tą statystykę do 25. I wiadomo, jest to zniwelowane tym, że w Dark Souls 2 ogólnie zyskuje się niesamowite ilości poziomów. Ale w dalszym ciągu uważam, że definitywnie to jest akurat nietrafiony pomysł. Dlatego też, jako że nie miałem wszystkich potrzebnych mi punktów adaptacyjności, to pokonałem tego bossa za drugim czy za trzecim razem balistą. Ale nie musicie się obawiać, tak czy siak z tym bossem będziemy mierzyć się wielokrotnie w ramach tego tytułu, więc nic straconego. Żeby przejść do następnej lokacji, musieliśmy udać się drogą ptasią.
Ponownie, tak jak w Dark Souls 1, natrafiamy na gniazdo nostalgii. Tam musimy się zwinąć w kłębek. I przylatuje po nas mój stary. Dzięki niemu udaliśmy się do następnej lokacji. Ale coś tu muszę zaznaczyć. Po tym jak pokonaliśmy torebkowacza, czyli poprzedniego bossa, byłem w stanie kupić sobie nową broń, w dodatku ją ulepszyć. Na ten moment mój build zakładał, że będę używać dwóch toporów. Ale żeby to zrobić o wiele bardziej wydajnie, czyli za każdym jednym atakiem używać dwóch toporów, to potrzebowałem jeszcze trochę siły. Na szczęście w tej lokacji znajdziemy również dosyć dużą ilość wrogów. I to nie tylko w lokacji, ponieważ również na bossie. Tak, jeżeli ktokolwiek nie lubi double fightów, tak jak ja, to tutaj mamy triple fighta. Na szczęście samą walkę da się ograć w taki sposób, że walczymy 1 na 1, po czym walczymy 1 na 2. I w ramach próby pokonania tego bossa sprawdziłem, jak to będzie właśnie w ramach dual wieldingu. No i w ramach tego bossa nie wychodziło mi, więc ponownie przesiadłem się na jedną broń trzymaną oburącz. I w taki też sposób raczej skończę ten tytuł. I jako że na tym bossie zdarzyło mi się zginąć wielokrotnie, to możemy sobie poruszyć pewną mechanikę. Tutaj po każdej śmierci tracimy maksymalne hapeki. Maksymalnie jesteśmy w stanie obniżyć nasze życie do poziomu 50%. Żeby ewentualnie przywrócić maksymalny poziom życia, musimy użyć człowieczeństwa. Czemu ta mechanika mi się nie podoba? Ponieważ za śmierć mamy już karę. Mamy karę w postaci tego, że wypadają z nas dusze. Po co nam druga kara? Ale co by nie było, idzie się do tego przyzwyczaić. I dodatkowo, jeżeli chodzi o człowieczeństwo, to nie jest jakiś towar deficytowy, więc raczej nie powinniście się znaleźć w sytuacji, w której po prostu wam go zabraknie. Po tym bossie poszedłem spać, udałem się do pracy i tam dowiedziałem się pewnej ciekawej rzeczy. Kojarzycie tą lokację, która wyglądała tak, jakby nie była jeszcze na mój poziom? Okazuje się, że mogę ją na luzie zrobić i to też po pracy od razu zrobiłem. Zwłaszcza że podniosłem wielką maczugę, którą sobie ulepszyłem i zacząłem jej używać. Możecie się zgodzić, możecie się nie zgodzić, ale dla mnie jest to fenomenalna broń. Ciosem z góry jesteśmy w stanie atakować wszystko, co się rusza. No jest to niesamowicie satysfakcjonujące. Dlatego też ta lokacja nie sprawiła mi żadnych problemów. Udałem się na bossa, pokonałem go bezproblemowo, odblokowałem następną lokację. Przeklęci piraci, więc po krótkiej eksploracji udałem się z powrotem na miejsce, gdzie skończyliśmy swoją przygodę, czyli po tych trzech typach. Ponownie lokacja nie sprawiła mi problemów, udałem się na bossa. Nie będę tutaj nikogo oszukiwać, ten boss sprawił mi trochę problemów, głównie dlatego, że musiałem się przyzwyczaić przecież do nowej broni. Ale co by nie było, jest to chyba mój ulubiony boss póki co, chociaż poprzeczka nie jest ustawiona jakoś wysoko. Po pokonaniu tego bossa okazuje się, że jest to jedna z wielkich dusz, które musimy zebrać. Dodatkowo okazuje się też, że jest to koniec ścieżki. Dlatego stwierdziłem, że naszym następnym celem będzie skończenie lokacji z piratami.
Tam nie zabawiliśmy jakoś bardzo długo. Przyzwaliśmy statek, pokonaliśmy bossa raczej bezproblemowo. I już w ramach animacji udaliśmy się statkiem do jakiejś lokacji. Lokacją jest ta lokacja, w której pokonaliśmy Grzesznika, czyli tego mojego ulubionego bossa z tej gry. Dlatego też udałem się w inne miejsce. Miałem już kilka przedmiotów, które sprawiają, że statuły kamienne zamieniają się z powrotem w ludzi, więc mogłem sobie odblokować po prostu przejście do następnej lokacji w jednym z przejść z Majuli. Tutaj ponownie byłem dosyć rozbawiony, ponieważ ilość przeciwników, która pojawia się po tym, jak pociągniemy za wajchę, jest po prostu absurdalna. No ale ja mam wielką maczugę, więc to nie sprawiło mi wielkich problemów. Po jakimś czasie trafiłem do mglistej lokacji. Tam trochę pozwiedzałem, ale nie za bardzo zabijałem wrogów, no bo wrogowie, których tam napotykamy, są duchami. Nie są za bardzo widoczni. Zauważyłem też, że w momencie, w którym trzymamy się ścian, to jesteśmy w miarę bezpieczni. I właśnie w ten bezpieczny sposób udałem się do następnej lokacji. Lokacji, która jest dosyć interesująca, ponieważ tutaj to nie przeciwnicy są największym zagrożeniem i w dodatku jest ich normalna ilość, co jest dosyć dziwne. W tej lokacji największym zagrożeniem są przeklęte wazy. W momencie, w którym znajdujemy się obok nich, napełnia nam się pasek bycia przeklętym. I tutaj możemy się zatrzymać i poruszyć chyba największy minus Dark Souls 2. Są to hitboxy. Niestety, żyjemy w czasach, w których hitboxy w wielu grach nie są zrobione w idealny sposób. Co prawda na rynku są produkcje, które odznaczają się bardzo pozytywnie na tle innych, pod właśnie aspektem hitboxów, bo czy to będzie Monster Hunter, czy może Dark Souls, to tutaj jest to zrobione na ponadprzeciętnym poziomie. No tylko niestety nie możemy wpisać na tą listę Dark Souls 2. Nie jest to poziom Lords of the Fallen, gdzie każdy jeden przeciwnik, każdy jeden boss, czy też nasza postać po prostu pod każdym względem ma zjebane hitboxy. Ale nie można tutaj pominąć tego, że w Dark Souls 2 te takie niedokładne hitboxy zdarzają się o wiele częściej niż w Dark Souls 1, Dark Souls 3, Bloodborne, Sekiro, Monster Hunter czy kurczę jakimkolwiek produkcie, który ma dobrze zrobione właśnie hitboxy. I dla mnie chyba to jest jedyna wada Dark Souls 2, której nie jestem w stanie usprawiedliwić w żaden sposób. W sensie, w momencie, w którym rezygnujecie z gry w ten wspaniały tytuł, właśnie z tego powodu, to ja to rozumiem w pełni. Jeżeli zaś chodzi o inne zarzuty wobec tego tytułu, to tego nie rozumiem, ale do tego przejdziemy później. Idąc dalej, lokację z wazami pokonałem bez najmniejszych problemów, udałem się na bossa. Wchodząc na arenę dostrzegamy typiarkę, która jest w niebezpieczeństwie. Ruchome piaski ją pochłonęły. Ciekawe, czy to może być pułapka. Okazuje się, że jest to pułapka. I szczerze, jeżeli chodzi o tego bossa, to mam bardzo negatywne odczucia. Po pierwsze, boss ten nie jest tak dobry jak Quelaag z jedynki. No bo dostaliśmy trochę to samo, tylko że gorzej. Po drugie, po raz pierwszy jesteśmy w sytuacji, w której jestem w stanie wam wskazać bossa z Monster Huntera, czy też potwora z Monster Huntera, który robi wszystkie elementy, które próbuje zrobić ten boss Lepiej. W Monster Hunterze odpowiednikiem, powiedzmy, że tego bossa jest Czarna Diabla, czy też Black Diablos. I w momencie, w którym akurat ten stwór się zakopie i poszukuje nas pod ziemią, żeby na nas potem wyskoczyć w momencie, w którym nas podejdzie, to to się wiąże faktycznie z emocjami, z jakąś ekscytacją, czy też strachem, że zajebie mnie zaraz. Dodatkowo tam pod każdym względem czuć wagę tamtego stwora. Tutaj pani Skorpionica po prostu wynurza się z piasku i wygląda to troszkę jak pajacerka. W każdym razie udało mi się ją pokonać za drugim razem. Żeby nie było tak negatywnie, to chciałbym coś pochwalić. A poczułem to po raz pierwszy w ramach Dark Souls 2. I tutaj lekka podbudowa. W grach tego typu ja nie zwracam uwagi na podbudowanie fabularne. Co prawda obejrzałem kilka filmików, które tłumaczyły mi, co w ogóle się działo na przykład w ramach Dark Souls 1. I no będąc szczerym, nie byłem pod jakimś wielkim wrażeniem. I to chyba przede wszystkim dlatego, że trudno było mi uwierzyć w taki świat. A czemu? Z bardzo prostej przyczyny. Dysproporcja siły między mobkami, które spotykamy w ramach lokacji, a między bossami była dla mnie zbyt duża. Wiadomo, to nie jest jakaś wielka wada produktu, to jest problem we mnie. Ale podświadomie ja czułem, że te postacie, z którymi się musimy mierzyć w ramach boss fightów, są po prostu zbyt silne. Tak w ramach budowy świata. To samo czułem w Dark Souls 3, to samo czułem w Bloodborne. A tutaj tego nie czuję. Bossowie są często na tyle pajacami, a same mobki w ramach lokacji są po prostu w takiej objętości, że jest to bardziej przytłaczające niż sam boss fight. To właśnie sprawia, że ja jestem w stanie uwierzyć to, że po prostu w jakiejś melinie był kiedyś typ, który wyruchał skorpiona i teraz jego córka se żyje w jakiejś jaskini. W sensie konkretnie, jestem w stanie uwierzyć w istnienie pani Skorpionowej, ponieważ nie odbiega ona siłą tak bardzo od tego, do czego przyzwyczaiły mnie mobki w ramach lokacji. Możemy iść dalej. Trafiamy do lokacji, w której jest pełno wieśniaków i żołnierzy. Bardzo szybko się z tą lokacją uporałem i w zasadzie nie było tutaj czegoś wyjątkowego, dlatego też od razu trafiamy na bossa. Kojarzycie może Deacons of the Deep z Dark Souls 3? No tutaj mamy bardzo podobną walkę. Przyznaję się, raz tutaj upadłem. Trochę przez to, że broń mi się psuła, ale no nie zwalajmy na to. Za drugim razem poszło mi bez problemu, więc idziemy dalej. No i skoro przy tym jesteśmy, to to jest idealny moment, żeby pochwalić mechanikę zużywania się broni. Z tego co wiem, to potem faktycznie możliwe, że będzie mnie wkurzać, ale na ten moment to ta mechanika przynajmniej działa. W przeciwieństwie do tej samej mechaniki z Dark Souls 1, gdzie tam wydawało się, że cała mechanika związana z tym, że bronie się psują, została zaimplementowana do tytułu tylko dlatego, żeby wprowadzić kryształowe bronie. Tutaj faktycznie zwracam uwagę na ten malutki pasek na wyborze broni, czy moja broń właśnie nie jest w złym stanie. Więc skoro pochwały mamy już za sobą, to możemy przejść do zjebanej lokacji. Zjebanej dlatego, że są tam pająki. Co prawda nie wywołują u mnie jakiejś takiej niesamowitej niechęci, ale jebać pająki.
No i ja się tego spodziewałem, bossem jest też wielki pająk, więc jebać go. Przy czym ci genialni deweloperzy pomyśleli o mnie, o ludziach z arachnofobią, ponieważ pająk absolutnie ponownie nie jest obrzydliwy. Plus nie robi on za bardzo pająkowych rzeczy, tylko strzela laserem. A i najważniejsze, zamiast dupy ma mordę. I właśnie przez to, przez całą walkę myślałem nad tym, którą mordą on sra. Czy się wymieniają? Jednego dnia ten, drugiego dnia ten, albo może nie wiem, grają w jakieś kamień, papier, nożyce o to, kto będzie srał. W każdym razie pokonałem pająka dosyć łatwo, możemy iść dalej. A jako że jest to druga duża dusza, to przejdźmy do podsumowania. Wracając do wspomnianego wcześniej filmu bez schematu. Nie zgadzam się z większością punktów, które zostały poruszone w ramach tamtego materiału. Uważam, że wokół większości zarzutów, które zostały wytoczone, bo tutaj nie liczę oczywiście hitboxów, które są absolutnie spierdolone w niektórych momentach, wokół po prostu większości mechanik, które znajdują się w tym tytule, da się grać. Da się to rozgrywać w taki sposób, żeby to nie sprawiało problemów. I trochę odbieram te rzeczy, które zostały zarzucone Dark Soulsowi drugiemu, jako niedostosowanie się do tych mechanik, które są właśnie nowe w ramach Dark Soulsa drugiego. Przy czym jestem dopiero w połowie tytułu. Możliwe, że w ramach drugiej części gry okaże się, że moje zdanie na temat tych mechanik, na temat zmian w mechanikach będzie absolutnie inne. Zobaczymy, przekonamy się wspólnie, mam nadzieję. No i teraz przyszedł czas na demona nienawiści. No i tutaj muszę powiedzieć, nie wyrobiłem się z pokonaniem tego bossa. Mam już jakieś pół godziny materiału z tego, jak próbowałem go pokonać, ale po prostu był za silny najwyraźniej. Albo inaczej, ja byłem za słaby. A jako że ja chcę go faktycznie przejść, to zajmiemy się nim w ramach drugiej części Dark Soulsów drugich. Dlatego też póki co żegnam was. To było Gniazdo Nostalgii. Do następnego.